Na ekranie pojawia się plansza z napisem Flesz Lidera. Na środku animowane romby w kolorach czarnym, żółtym i różowym. Jan Gąsienica-Walczak, dyrektor Wojewódzkiego Urzędu Pracy w Krakowie. Stoi w gabinecie. W tle flagi Małopolska, Polska oraz unijna.
dwudziestego siódmego października Wojewódzki Urząd Pracy w Krakowie zorganizował debatę pod tytułem Wartość pracy w słowach i doświadczeniach Jana Pawła drugiego. Wydarzenie to bez wątpienia wpisuje się zarówno w październikowe wspomnienia tego wielkiego Polaka, jak i wartości, jakimi kierujemy się w swojej misji wspierania Małopolan. Serdecznie zapraszam do obejrzenia skrótu debaty.
Katarzyna Lis, pracownik Wojewódzkiego Urzędu Pracy w Krakowie, mówi stojąc na tle szarej ścianki z logotypami Małopolski i Wojewódzkiego Urzędu Pracy w Krakowie. W trakcie wypowiedzi pojawiają się kadry z rynku w Wadowicach. Widoczny budynek Urzędu Miasta, Bazylika Ofiarowania Najświętszej Maryi Panny w Wadowicach, plakat ze zdjęciem Karola Wojtyły w wieku niemowlęcym, trzymanego na rękach przez matkę. Na plakacie napis Dom rodzinny Karola Wojtyły świętego Jana Pawła drugiego. Następnie pokazany budynek i wnętrze muzeum oraz pomnik Jana Pawła drugiego. Na tle kadrów z Wadowic pojawiają się zdjęcia uczestników debaty.
Wadowice to miejsce nierozerwalnie związane z Janem Pawłem drugim. W tym wyjątkowym miejscu Wojewódzki Urząd Pracy zdecydował się zorganizować debatę na temat nauk Ojca Świętego w kontekście etosu pracy. Gospodarzem spotkania był Urząd Miasta Wadowice, miasta na co dzień goszczącego turystów i odwiedzających z całej Polski, a także z zagranicy. W debacie udział wzięli dyrektor Muzeum Rodziny Jana Pawła drugiego w Wadowicach, ksiądz Łukasz Piórkowski, pan Tomasz Łysoń, przedsiębiorca, właściciel przedsiębiorstwa pszczelarskiego, nominowany do Małopolskiej Nagrody Rynku Pracy dwa tysiące dwudziestego pierwszego w kategorii Przedsiębiorca Przyjazny Rodzinie, dyrektor Wojewódzkiego Urzędu Pracy w Krakowie pan Jan Gąsienica-Walczak oraz wicedyrektor Wojewódzkiego Urzędu Pracy w Krakowie pan Michał Kądziołka. Rozmawiali oni o lojalności, godności i wartości pracy. Jak przewidywał papież, ciągły rozwój technologii wymagający doskonalenia od pracowników będzie wiązał się także z mniejszym zaangażowaniem człowieka, a czasami nawet likwidacją miejsc pracy. Ten proces wpisuje się w zadania Wojewódzkiego Urzędu Pracy, dającego możliwość nabycia nowych kwalifikacji i zmiany zawodowej. Etyka pracy w dzisiejszym biznesie może decydować o powodzeniu przedsięwzięć gospodarczych.
Na ekranie widoczni uczestnicy debaty. Od lewej siedzą Jan Gąsienica-Walczak, dyrektor Wojewódzkiego Urzędu Pracy w Krakowie, ksiądz Łukasz Piórkowski, dyrektor Muzeum w Wadowicach, Michał Kądziołka, wicedyrektor Wojewódzkiego Urzędu Pracy w Krakowie, Tomasz Łysoń, właściciel przedsiębiorstwa pszczelarskiego. Pod koniec pojawia się Jolanta Michalska, pracownik Wojewódzkiego Urzędu Pracy w Krakowie, prowadząca debatę.
Drodzy Państwo, mówimy o świecie wartości i bardzo dziękuję Panu Dyrektorowi za taką inicjatywę, ponieważ to rzeczywiście Ekonomia, zysk, zarządzanie, te elementy są bardzo ważne, ale one zawsze funkcjonują na zasadzie naczyń połączonych ze światem wartości. Wówczas one spełniają swoją podstawową funkcję, czyli służą dla rozwoju człowieka, jego komfortu życia, również aspektu duchowego, emocjonalnego.
Praca jest bardzo ważna, ale nie jest najważniejsza. Ważna jest rodzina. Najważniejsza jest rodzina. Jest też bardzo ważny element, jesteśmy sami my, tak? Żebyśmy nie zapominali o tym, że, że pomiędzy pracą, rodziną jeszcze musimy znaleźć przestrzeń na, dla siebie, żeby mieć trochę tego czasu, aby mieć swoje refleksje, czas na to, żeby się zastanowić nad tym, gdzie podążamy, co robimy.
To są przecież tradycyjne fundamenty Europy. Godność w domu, w rodzinie, godność w szkole, godność w pracy. Na tym się budowało. To jest ten fundament. Rodzina pierwsze piętro lub parter, szkoła drugie, praca trzecie i tu jest człowiek najważniejszy.
My jesteśmy też dla y, właśnie pracowników, nie odwrotnie. Jeżeli my będziemy ten przykład pokazywać, że tak to powinno być, że znajdziemy im zajęcie takie, które im da satysfakcję z pracy i będą robili to, co lubią, to będą przychodzić do pracy z uśmiechem i wychodzić z uśmiechem.
Lojalność jest stosunkiem szefa do swojego podwładnego i musi być lojalny, jeśli chce tą pracę wykonywać w sposób sumienny i rzetelny, ale i w drugą stronę, i pracownik do swojego przełożonego. Bez lojalności nie ma pracy. Ojciec Święty o tym doskonale wiedział i to pokazywał. Pokazywał, mówił, uczył i wydaje się, że nauczył.
Przede wszystkim widać, że papież bardzo często mówił o pracy, o ludziach pracy, bo widać to w jego encyklikach, widać to w jego homiliach, ale też właśnie w, przede wszystkim widać w nim samym, że on był człowiekiem pracy. Pokazywał to, co też powiedział pan dyrektor, że on właśnie nie stawiał takiej bariery między wiernymi a sobą, tylko chciał im wręcz pokazać, że on kiedyś pracował tak jak oni. I zresztą piękny cytat, który on też wielokrotnie powtarzał: wymagajcie od siebie, nawet gdyby inni od was nie wymagali. I to nie tylko, że papież mówił to do innych, ale wyraźnie on sam od siebie wymagał.
No, szanowni Państwo, mamy świadomość, że świat wkracza w nową epokę, w nowy okres. To jest konsekwencja pandemii koronawirusa i właśnie w tym kontekście, o którym mówił Pan dyrektor, tak? Kiedy nasze rynki finansowe no, doświadczają realnego kryzysu, to właśnie świat wartości jest odpowiedzią na te realne zagrożenie. Drodzy Państwo, papież też, dziękuję Panie Dyrektorze za ten cytat, bo ukazuje to, co jest w nauczaniu papieskim najistotniejsze, ponieważ papież podkreślał, że ta godność człowieka, tak, ona wynika z tego, że Pan Bóg wzywa człowieka, aby czynił sobie ziemię poddaną, to znaczy mamy, jesteśmy wezwani do tego, aby być osobą dobrego wpływu, to co Pan dyrektor mówi, a świat wartości jest funkcjonuje na zasadzie naczyń połączonych z techniką, z automatyzacją.
I to nadaje pracy sens, że tu nie chodzi o to tylko, aby posiadać, generować dodatkowe dobra materialne, co też jest istotne, ale nade wszystko praca ma służyć, aby człowiek był, był dla siebie, był dla innych. I to jest ogromna wartość.
Mówiliśmy o automatyzacji, robotyzacji i tak dalej. I to, to ten proces będzie cały czas. Rozwój firmy powinien być równoległy z efektywnością, czyli jeżeli mamy zasób ludzi, poprawiamy efektywność, zwiększamy produkcję, czyli musi to iść w harmonii. To jest odpowiedzialność pracodawcy.
My jesteśmy w sali Urzędu Miasta Wadowice dzięki gościnności pana burmistrza, ale tuż obok jest dom rodzinny Jana Pawła drugiego. To też bardzo ważne, w jaki sposób nas kształtuje rodzina.
Tak, drodzy Państwo, no, to jest wyjątkowy artefakt, w którym obecnie znajduje się e, Wojewódzka Instytucja Kultury. Natomiast ta przestrzeń, e, ona została tak ukształtowana i pełni swoją rolę edukacyjną, wychowawczą i wszystkim upamiętnia dziedzictwo myśli Jana Pawła drugiego. Mamy takie przekonanie, że nasza propozycja, szczególnie ekspozycji stałej, doskonale koresponduje z kategoriami współczesnej epoki, opowiada o człowieku, wielkim Małopolaninie, który reprezentuje to, co w Małopolsce jest najistotniejsze, czyli śmiałość w myśleniu, odwaga w działaniu, pracowitość, zaangażowanie, rozpracowanie różnych platform do współdziałania, nade wszystko wartości chrześcijańskie i rodzina. I to wszystko tworzy to, co w Małopolsce jest najcenniejsze, bo to nas identyfikuje, tak jak pan dyrektor podkreśla, właśnie wszelkie inicjatywy Wojewódzkiego Urzędu Pracy też na tym bazują. Te umiejętności miękkie, wspomaganie oraz ukazywanie szerokiego kręgu współpracy. Zatem, drodzy Państwo, zapraszam do Wadowic, gdzie się wszystko zaczęło, aby odkrywać bogactwo tego człowieka, który rozumiał pracę, szanował pracę i wzywał do tego, aby praca stanowiła integralną część naszego rozwoju. Serdecznie Państwa zapraszam do Muzeum Jana Pawła drugiego, gdzie Państwo będą mogli spotkać się nie tylko z artefaktami, z muzealiami, które mówią o Janie Pawle drugim, ale nade wszystko spotkać się z jego osobowością, bo Jan Paweł drugi jest i był dla nas.
Zbliżenie na ścianę z napisem Wadowice, tu wszystko się zaczęło. Michał Kądziołka, wicedyrektor Wojewódzkiego Urzędu Pracy w Krakowie, mówi stojąc na tle szarej ścianki z logotypami Małopolski i Wojewódzkiego Urzędu Pracy w Krakowie.
Dziedzictwo papieża Polaka jest wciąż aktualne i niesie z sobą uniwersalne wartości. Dlatego Wojewódzki Urząd Pracy w Krakowie spróbował przybliżyć choć część z ogromnej spuścizny, jaką pozostawił po sobie święty Jan Paweł drugi. Spotkanie w Wadowicach wskazało, jak wiele z jego nauk może czerpać instytucja, której celem jest pomoc mieszkańcom województwa małopolskiego. Warto do tych nauk wracać i o nich nie zapominać.
Na ekranie pojawia się biała plansza z czarnym napisem Projekt współfinansowany przez Unię Europejską z Europejskiego Funduszu Społecznego. Na górze od lewej widoczny jest logotyp Wojewódzkiego Urzędu Pracy w Krakowie z dopiskiem Instytucja Województwa Małopolskiego i logotyp Województwa Małopolskiego. Na dole od lewej widoczne są logotyp Funduszy Europejskich, flaga Polski, logotyp Województwa Małopolskiego oraz flaga Unii Europejskiej.